Rozwijać?
Kurwa mnie to, tak, tak.
Dobra, rozwijam.
Czemu cały czas łapiemy na dwójkę wodę?
Nie mam pojęcia, ale nie mamy na dwójce.
W sensie z tych dwójkowych widzę, cały czas dostajemy wodę.
No wiem, widzę.
O chuj chodzi? Przecież nie powinniśmy.
Dobra. Odklejmy się i z full się naprawmy.
Nie, to są goście z, ze wspomaganiem aima, przynajmniej jeden z nich, no. Jak na chwilę zabiłem tego kanoniera, no to... To było tyle. Tak, kuźwa. Jeden normalny, drugi z cheatem. I się kuźwa jeden drugim wysługują. Przyjacielem z cheatami. Do boostowania się. Kurwa. Za... Gówno! Jebane. W ogóle jest P O F jakiś czy coś.
Wiem, widzę, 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 no.
Tak teraz zauważyłem. Wiesz co? Yy, rozwiń na full żagle, jeżeli nie mamy.
Nie, są na full.
A ja lecę do nich.
Dobra.
Chociaż pewnie gówno zrobię. Zwłaszcza, że odwijają jakoś, kuźwa. Czy ty odwinąłeś?
Nie, nie odwinąłem, lecę prosto.
Yy, no to chyba mają jeszcze jakieś widzenie, kuźwa. Albo choć trochę mózgu.
Ja się restuję.
Możesz w nich strzelać.
Nie, czyli kręcić na nich?
Hello, cheaters.
Ja muszę skałę opłynąć, więc na razie ten. Zobacz jak na mapie. E, na mapie jest git. Jesteś na statku?
Nie.
A, myślałem.
Wypadłem. A ty gdzie jesteś?
Za skałką, ale kręcę na nich powoli. A oni mają zwinięte żagle.
Mhm.
Look out.
Let me in! Let me in! A. <laughs> Tak. Jeden gość mnie wciągnął, drugi od razu ten w białych e, szmatach. Mam blundera. W ogóle chyba ma makijaż jakiś a la clown czy coś. Nie wiem.
Mhm.
<laughs> No to cóż. No i nick z wielkiej litery pisany.
Eee,
<laughs> Ta.
Nie znoszę boosterów. Nienawidzę. Sot nie wysłuchał naszej prośby, kurwa. Wysłuchał tylko, żeby to był ktoś inny.
No niestety.
Są out of reach, a i tak strzelają.
Właśnie kurwa nie musimy mieć w chuj zasobów.
A my jesteśmy pośrodku kurwa niczego. To jest zajebiste.
No wiem właśnie.
Wiesz co, prostuj, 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 prostuj.
Pracuję.
Bo oni ładnie nam e, zakręcili.
Zaraz. Dostali w maszt.
Trafiłem w maszt. Zwykłą kulą, fajnie.
Tak, widziałem. O kurwa, nie chcą przyspieszyć. To dobra, my też przyspieszymy.
Też, też. O, leci po mnie.
Wyje... Nie wyjebało mnie, kurwa, co jest?
Kurwa, co jest? Teraz jeszcze cię odłączają od internetu.
Połączenie z serwerem utracono, niesamo... niesamowite. Wracam, ale kurwa, niesamowite.
No, odłączyli cię od internetu. Jebaki.
No fajnie, fajnie.
<laughs>
No bo słuchać mnie cały czas, nie? Tak.
Tak. O. Ty. <laughs> Dostali! Dostali! Dostali chytrego łańcuchową na maście. I próbowali dowalić już na jednego strzała zwykłą kulą armatnią.
Jestem.
<laughs>
Dobra, ja ogarnę dół. Nie wiem, kurwa.
Ty, masz zapasy przy sobie?
Mm, tak mam, no.
Zajebiście, chociaż tyle. E, tak, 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 tak.
Dobra. I strzelaj, strzelaj.
O kurwa!
Ach.
Musimy dużą prędkość kręcić. Tak, tak, tak.
Wiem, właśnie z...
Musimy dużą prędkość. Musimy.
Wiem, właśnie poprawiłem żagiel.
Ja jebę, nie znoszę szorsów. Tak bardzo nie znoszę szorsów.
Ja za to w międzyczasie dziurę. Jakbyś stracił kontrolę.
O! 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 Trafili raz w maszt, ale ja im chyba też.
Ja naprawię ten maszt.
Kurwa! Ich maszt zrobił unik.
Dobra, dobra.
A my chyba w skałę lecimy, czy oni?
Nie, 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 jest git. Bardziej oni. Ło kurwa, ale zdodżowałem tą kulę.
Stracili maszt!
To się wystrzel mu.
Teraz na pewno stracili.
I przejebali skałę. Wystrzel się do nich, a ja ten, ja z ich obkręcę.
Aha. A, trafiłem y, balastową, ale w skałę.
Aj. Ja, ja opłynę skałę i ten. I...
Aha!
Co?
Krikują bardzo, prawie toną. A gość i tak mnie złamblandował, jak tylko wszedłem. Mimo że zrobiłem unik. <laughs> Mój cień dostał śmiertelne obrażenia. Fajnie.
Nie wiem, jak- czemu my tak kurwa szybko wody nabieramy, kuźwa, jak my mamy z tyłu same dziury z dwie.
No bo te dziury też nie wiedzieć czemu nabierają wody, kurwa. Wracam.
No wracaj, wracaj, ja strzelam.
Okej.
Dobra, kurwa.
Ty, prawie nie nabieramy wody, ja teraz.
Idź, idź, idź. Nie mają masztu, nie mają masztu.
E, odkręć, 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 odkręć.
Kręcę, kręcę, kręcę max i zwijam żagle zaraz.
Pomogę ci z żaglem.
Dobra. Złapali ten maszt.
Nie szkodzi. Jeszcze nic straconego. Kurwa! Maszt im uciekł, większa prędkość.
Dobra.
Yy, słyszę wodę.
Wiem, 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 już idę ogarnąć. Kurwa mać, ale po mnie latają. No ładnie.
No, ale mogę wreszcie trafić? Oni, od nich widzę same łańcuchy wylecą.
No mają, kurwa. No kurwa, po mnie wali tu.
Nie trafiłem w nich, ale trafiłem w maszt raz.
Dobrze.
Tylko nie wiem... O kurwa, ale mnie nos swędzi.
Jest git, git. No. My się full naprawiliśmy w międzyczasie.
Zajebiście. Oni zaraz stracą maszt, jak tak dalej pójdzie.
Między... No już się nie naprawiliśmy, kurwa. No nie raczej nie co.
Zabiłem!
Nice.
A gość bardzo bailuje.
Potrzebuję pomocy.
Nie mogę.
Nie, w sensie ten, czytam wiadomość, luz.
A. Lecę do nich, bo uciekają.
Leć, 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 leć. Hmm, chyba chuj. Czyszczenie strefy jeszcze jest.
Zabiłem gosta. Ten, ten słabszy już został.
Nice. To git. Ja tam płynę na nich.
Na A.
No git.
Nie ma kuźwa G G. Nie. Cali byli dziurawi. Ale to ten booster odpadł.
No to dobrze, kurwa. No.
A tak, no nie, od razu widać, że boostowane. Spocone żagle. I do setu D A Salesów mają jeszcze D A armaty. E, I tak samo kadłub D A-owy, więc jeszcze hajsownicze te ozdóbki a, z gwiezdnego setu, z Emporium.
Ale ja nie... Ale ja nie rozumiem, kurwa, nie mam żadnych dziur na dole, mamy tylko tę tę trójkę na tyle, kurwa, i